To mogę przeczytać wiersz dla tutaj kolegi mojego rywala.
Proszę bardzo.
Bagieta, ty jesteś jak kobieta.
Ojej.
Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię rzucił. Dziś smakowitość twoją opisuję, bo tęsknić będę po tobie, gdy cię schrupię. Ach, słodka bagietka, coskowa bagietko, z dżemem, masłem i miodem lub z wegańskim serem i pomidorem. Ze wszystkim smakujesz wspaniale, ale najlepiej, gdy nie ma cię wcale. Gdy tylko marzysz o bagietki zjedzeniu, spałaszowaniu, przeżuwaniu, najlepsza jest bagietka, zanim ją zjesz, bo potem zgaga, a może i żyg też. Za dużo glutenu nie zawsze jest zdrowe, tym bardziej, gdy ma się pazy tęczowe, to taką bagietką można się struć, więc lepiej szybko bułeczki rzuć. Polej nasieniem i sosem czosnkowym, a będziesz miał bagietkę z głowy.
Ale ja też mam odpowiedź wierszyka. Jaś Kapela, Jaś Kapela jest artystą nasz kolega. Różne rzeczy on na Twitterze wypisuje, teraz na Freak Fightach się popisuje. Choć dzielny to chłopaczyna, to jego sercu Boga nie ma. Podglądy swoje pokazuje, każdego mocno denerwuje. Przykładem dobrym on nie świeci, czasami nos go zaswędzi. I alkoholem też śmierdzi. Więc moja rada jest taka, trzeba wypierdolić tego pajaca.